Witajcie, przedszkolaczki! Wraz z Małgosią chcę Was zaprosić do zabaw logopedycznych. Jesteście gotowi? Tak, Małgosiu, proszę, zaprezentuj przedszkolaczkom. Słuchajcie, robimy rozgrzewkę wielkiego mówcy. Otwieramy buzię, język na dole, zamykamy buzię. Otwórz buzię, język na dole, zamknij buzię. Otwieramy szeroko buźkę, język na dole, zamykamy buźkę. Jeszcze raz to powtórzymy. Otwieramy szeroko buźkę, język na dole, zamykamy buźkę. Świetnie, a teraz potrenujemy troszeczkę naszego pana języczka. Języczek lata jak łopata we wszystkie strony świata i próbujemy do kącika ust przesunąć do kącika ust języczek i potrzymamy. Raz, dwa, trzy. Język wraca na miejsce i próbujemy do drugiego kącika ust. Raz, dwa, trzy. Język wraca na miejsce. Próbujemy jeszcze raz rozgrzać nasz język. Przedszkolaczki, jesteście gotowi? Tak, oczywiście. Przesuwamy język do kącika ust. Raz, dwa, trzy. Język wraca na miejsce do przeciwnego kącika ust. Raz, dwa, trzy. Ale rozgrzał się ten mój język. Wspaniale. A teraz pobawimy się z samogłoskami. Piękne samogłoski to piękna mowa, to jest arystokracja dla mowy. Spróbujcie razem ze mną. Zapraszam. O, Małgosiu, tu mamy samogłoskę O. Zobaczcie, O, buzia szeroko otwarta. Tak, rysujemy takie kółeczko przed buzią, takie jak jajeczko przedszkolaczki otwieracie buźkę. O, o, jeszcze raz pokażę. O. Dobrze, następna samogłoska. Zobaczcie, usta są zaokrąglone. U. Wysuwamy usta. U. I jeszcze raz próbujemy. Wargi okrągłe. Robimy takie dzióbki. U. Świetnie. Teraz mamy nieco inny układ samogłoski. Samogłoska szeroka. E. Śmiejemy się jak do zdjęcia. Szeroko otwieramy usta. E. Zobaczcie. Szeroko. E. Szeroko. E. Dziękuję bardzo. Tu mamy następną samogłoskę otwartą. Otwieramy jak to lew otwiera paszczę. Tak jakbyśmy chcieli ziewać. A. Szeroko, język na dole. A. Szeroko.
A. Dziękuję Wam, super. A teraz poćwiczymy trochę spółgłoski. Zobaczcie, spółgłoska M. Pomruczymy troszeczkę, pogramy na nosku, tak? Zobaczcie, kładziemy paluszek na nosku i mruczymy jak misie. Mm. Zaraz poczujecie drganie skrzydełek nosa. Mm. Świetnie. Próbujcie to jeszcze raz. Mm. Brawo. Ale jeszcze została nam jeszcze jedna spółgłoska, którą wszystkie przedszkolaczki uwielbiają najbardziej. Możecie zaśpiewać do misia, do lalki. Spółgłoska L, język, uwaga, buzia szeroko otwarta, język do góry, L. I możemy zaśpiewać 100 lat na la do ulubionego misia i lalki i próbujemy. La, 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 la. La, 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 la. Świetnie, Małgosiu, ale ten język twój jest sprawny, jak on ładnie się podnosi do góry. Jeszcze raz podnosimy tu do góry za górnymi ząbkami. La, la. Możemy wypowiedzieć słowa, wyrazy z głoską L. Na przykład lato, la, la. Zobaczcie, jak język pracuje. Lampa, przyklejajcie go do góry. Lampa. Świetnie. I moje ulubione słowo, prawda, i twoje, Małgosiu, bo teraz będzie coraz cieplej. Można zjeść, prawda, pyszne lody. Lody. Świetna zabawa, jak tu język tańczy, jak wygimnastykowany. Dobrze, a teraz mam jeszcze dla Was ćwiczenie takie logopedyczne z cukierkiem. Możemy, kochane przedszkolaczki, pomlaskać. Mlaskamy, tak? Mamy cukiereczka i mlaskamy. Dobrze. Możemy też dmuchać, chuchamy na dłonie, dmuchamy, tak? Uwaga. Ogrzewamy sobie ręce. Świetnie. Brawo. Możemy też, tak jak lew, otwierać szeroko paszczę. Ła! Jeszcze raz otwieramy. Ła! Jeszcze raz.
Ła! Brawo! Wiecie co, kochane przedszkolaczki? Zobaczcie, zbliża się wiosna. Wielkimi krokami zbliża się wiosna. I dzieci robią różne ciekawe rzeczy. Zaraz będziemy opowiadać, co tu się dzieje, co się dzieje wiosną. Zobaczcie. Poszukam obrazka, wezmę obrazek i będę opowiadała. Zobaczcie. Wiosną można skopać grządkę łopatą. Prawda? Świetna zabawa. Wiosną na kwiatek przyfrunęła pszczółka. A co tam jeszcze dalej? Zobaczcie. Do gniazdka pokarm zanosi. I teraz wy powiecie, kto zanosi pokarm do gniazdka. Tak, to jest ptaszek. Wiosną zasadzę kwiaty w... Teraz wy. Tak, to prawda, w doniczce. Wiosną w ogrodzie wyrosły przepiękne. Teraz wy. Tak, kwiatki. Wyrosły przepiękne kwiatki. Wiosną spod kamienia wyskoczyła zielona. Macie rację, zielona żaba. Wiosną podleję kwiaty. Czym podleję? No pewnie, podleję konewką. Wiosną, zobaczcie, na niebie pojawił się pierwszy. Tak, to prawda, to pierwszy motylek. Brawo za te wspaniałe zagadki i do zobaczenia, do następnych zabaw. Pa, pa, przedszkolaczki!